I was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Życzę pielgrzymom, żeby obudzili się z rana i samych siebie ujrzeli w tych takich samych oczach jak Bóg.
O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, a Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować dziś ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył.
Nie ma problemu. Parę godzin trochę trawy, trochę błota, trochę górek i będziemy wtedy wchodzić do pięknego miejsca na nocleg. I każdy podnosi prawą łapkę do góry i klepie się po ramieniu i mówi: good job.
Dziękuję Bogu. Bogu za to, że dał nam ten dar, który się nazywa się bocian.
O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył.
Postanawiam cię świadkiem tego, co zobaczyłeś. To jest hasło tegorocznej 40. naszej jubileuszowej pielgrzymki. O to tutaj chodzi, żeby po tej pielgrzymce wyjść przemienionym, wstać i iść do ludzi, do tego świata, który potrzebuje Pana Boga.
Chyba już umiecie Tą pieśń. Dobrze, zaczekajcie, zaczekajcie, zaczekajcie. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen. Maryjo, amen.
Wywyższam Cię i daję Ci hołd. W przedsionku chwały Twej staję.
O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Dajesz
W pierwszym dniu dobrze się szło, trochę było gorąco, ale dzisiaj w drugim dniu to trochę pośladki bolą. Ale super jest.
Ciężko, ale dużo młodych ludzi i dzieci, to przynosi wielką radość.
Co najbardziej boli?
Nogi.
Nogi nas bolą, dużo jest pęcherzy, bo jest bardzo gorąco.
Musiałam być podwożoną przez jedną turę, ale dzisiaj dzięki Bogu pomodliłam się w nocy, jestem w porządku, idę dalej.
Także jestem pod wielkim wrażeniem i to sprawia, że te trudy pielgrzymowania, to znaczy takie zmęczenie, nie jest takie trudne wcale.
We are happy Podna Góra every day! Every day!
Every day, every day.
Już dochodzimy, kochani! Tutaj w lewo nasz nocleg.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Żeby zjeść dzisiaj, potrzebujecie swoje miski, dobrze? Idziemy swoje miski. Dzisiaj jest kolacja robiona dzięki parafii świętego Maksymiliana Kolbe i restauracji Orwi.
Zupa jak zawsze pierwszorzędna, domowa.
Co w tej zupie pływa?
A, ziemniaczki, kasza, marchewka, koperki, pietruszka, kiełbaska.
Dobra! Dziękujemy za pyszną zupkę. Rewelacja!
Dajesz mi siebie, bym na wieki żył. Bym na wieki, na wieki żył. O Panie Jezu.
Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione,
Weź nasze kamienne, a daj nam zielone. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione,
weź nasze kamienne, a swoje zielone nam daj.
Kawa, kawa przyjechała, idziemy, idziemy!
Jestem odpowiedzialny na pielgrzymce za przywiezienie kawy dla pielgrzymów i gorącej wody dla pielgrzymów. Chodzi o bezpieczeństwo, żeby nie używali palników przy namiotach i żeby po prostu więcej czasu mieli na swoje sprawy, na modlitwę, na stworzenie namiotu.
Żeby wszyscy pielgrzymi są bardzo kochani przez nas i pielgrzymi kochają nas.
Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a daj nam zielone. Jezu cichy.
I tropem w dół przygotowujemy buteleczki, nabieramy wodę i idziemy dalej. To nie jest postój.
Pielgrzymi muszą pić wodę cały czas, czy jest pogoda, czy nie pogoda, nie można się odwodnić, prawda? I później na postojach tak samo jest, serwujemy wodę źródlaną, bardzo dobrą, jedną z najlepszych tutaj na świecie. Tak.
Weź nasze kamienne, a swoje wcielone.
Przyszłam ponownie na pielgrzymkę, 26 lat temu byłam ostatni raz, ale byłam na trzeciej, czwartej, piątej i szóstej. I chciałam Wam powiedzieć, że wtedy nas szło 11, 20, 30, 40 osób, a dzisiaj taka wspaniała grupa. Siadaliśmy do lunchu na rowach, nikt nas nie zapraszał, a teraz taka wdzięczność tym wszystkim, którzy nas zaprosili, żebyśmy mogli usiąść na ich posesji, napić się wody i zjeść w spokoju lunch.
Bo taka piękna atmosfera, tu się znajdzie bardzo fajnych ludzi, się modli, się tańczy, się rozmawia.
Warto było przyjechać na jeden dzień. Naprawdę się z tego cieszę, jakkolwiek jest to krótki dzień, myślałam, że będzie dłużej, ale zobaczyłam tyle radości, tyle entuzjazmu, dużo młodych ludzi, dzieciaki.
Żałuję, że tylko na jeden dzień. Następnym razem na pewno, na pewno na dużo dłużej.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus
A że mamy białe szaty, to myśmy biegli do grobu pańskiego zobaczyć, czy Pan Jezus zmartwychwstał.
Czerwona grupa, idziemy, ustawiamy się za krzyżem!
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć i moc.
Nie rozciągajcie za daleko wasze namioty. Próbujemy razem spać razem. Już wiecie, kto chrapie, to nie stawiajcie tam.
Tu jest właśnie pielgrzymkowy tower. Teraz go przybijemy, żeby nie zniknął.
Brampton, nasza parafia wierszy Eugeniusza, oczywiście pomyślała o naszych wspaniałych pielgrzymach i przywiozła nam pyszne arbuzy. Także
Arbuzik wygląda bardzo smakowicie.
Ogórkowa przepyszna, polecam. Już z wyglądu fantastycznie wygląda i ogóreczek.
Ogórek bardzo kwaśny, że aż mi łzy poszły z oczu, ale bardzo dobry.
Dzisiaj stoicie przed nami. Chcemy wam przypomnieć, że jesteście dla ludu Bożego. Wybrani, powołani.
Panie, podaj szczęśliwą, dobrą noc.
Oto jest dzień, który dał nam Pan. Pobudka! Wstawać! Wstajemy, wstajemy! Budzić sąsiada! Podziękować za chrapanie wczorajsze! Pan Bóg na was czeka, idziemy, idziemy na mszę! Wstajemy, wstajemy! Pomożemy wam rozwijać namiot, nie ma problemu.
Uświadommy sobie w łasce Ducha Świętego, że to Pan tu nas zbiera i że tutaj On jest teraz najważniejszy. On jest naszym Panem.
Jaka grupa wychodzi pierwsza, to będzie czerwona. Dobrze. Czerwona wychodzi i o której wychodzą?
O 9:00. O 9:00.
Dobrze, że mój zegarek się ładuje, nie mam zegarka, to za to 8:20. Dziękuję.
Siostro, co dobrego dzisiaj na śniadanie?
Oatmeal, płatki owsiane.
Ja masło orzechowe z chlebem. Masło jest naturalne.
Bardzo dobre, to jest owsianka.
Kawa. I coś jeszcze?
Nie, dzisiaj nie. Konserwy.
Mieliśmy wspaniałe śniadanko, wyspaliśmy się, wcale nie było nam zimno w nocy, tylko tak troszeczkę. Mamy dobre nastroje, dużo się nawzajem wspieramy, te uśmiechy i życzliwość i miłość wzajemna naprawdę dodaje siły.
Stawiamy się za krzyżem, idziemy!
Szybciutko, myk, myk, myk i wychodzimy. Tym szybciej wyjdziemy, tym szybciej dojdziemy, wtedy nóżki do góry, odpoczynek.
Dzisiaj pogoda piękna, 22 stopni, słonecznie, lekki wiaterek, 17 km przed nami. Dojdziemy.
Czy tegoroczni pielgrzymi byli zdyscyplinowani na trasie, czy raczej nie?
To jest pielgrzymka. Wiadomo, że wszędzie są jakieś niedociągnięcia. Pielgrzymi nie zawsze są zdyscyplinowani, ale flagmeni odpowiednio ich tam nakierowują.
My jesteśmy ostatni, którzy idziemy spać. Pierwsi wstajemy, my wstajemy tak o 5, tak godzinę przed wszystkimi innymi, żeby się razem spotkać jako załoga, pomodlić się i tak trochę już porozmawiać o tym, jak nasz dzień będzie wyglądał, co może być lepiej, nad czym musimy pracować, żeby właśnie wszystkim innym polepszyć tutaj pobyt na pielgrzymce.
Też nasz cel jako załoga to jest, żebyśmy wszystkich pielgrzymi mogli do Midland przyprowadzić bezpiecznie.
Bo każdy z nas ma większy czy mniejszy krzyż, który trzeba dźwigać, który jest tylko twój i mój. Nikt inny tego krzyża nie weźmie, tylko ty i tylko ja. Dlatego od Jezusa i z Jezusem uczmy się dźwigania naszych krzyży.
Szedłem Jezus ścieżyną przez las. Obok mnie kroczył Jezus i nikt nie widział nas. W czasie gdybym przed chwilą powiedział mi, że bardzo, bardzo, bardzo kocha mnie. O, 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 bardzo, bardzo, bardzo kocha mnie.
Z nami!
Bardzo, bardzo, bardzo kocha mnie.
I Maryja!
Dobra, ładnie wyglądacie. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie?
Chcemy! Chcemy!
Chcemy!
Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej?
Chcemy!
100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam.
Uwaga! 5, 4, 3, 2, 1. Happy anniversary!
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy uczestniczyć w tym roku w tej pielgrzymce, 40-letniej pielgrzymce i podtrzymywać tradycję polską do miejsc świętych.
Ja miałem 17 lat, jak pierwszy raz poszłem z grupą taką młodzieżową, jakby żeśmy tutaj przyszli, szukali czegoś co polskiego, bo jak przyjechaliśmy, tęskniliśmy za tym z Polski.
40 lat temu rozpoczęliśmy, mieliśmy 18 osób.
Już chodzę teraz z rodziną, z moimi dziećmi, mam pięcioro dzieci, poznaję żonę na pielgrzymce.
Pierwszym razem, jak szliśmy, czy dwa razy, mieliśmy katechezy takie różne, <laughs> ale byli to, co ktoś chciał powiedzieć, to powiedział. Też mogę powiedzieć, że co wzrosło, to naprawdę ufność ludzi i ufność pielgrzymów w miłości Boga.
Zapraszamy naprawdę z całego serca. Przychodźcie, chociaż na jeden dzień, ale warto na całą.
Idźmy w procesji fatimskiej razem ze świecami. Światło to jest znak Chrystusa, obecności Jezusa pośród nas, ale także radości Maryi, która pierwsza niosła Jego światło i Jego życie.
W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Chcemy wstać, chcemy iść i chcemy być świadkami tego, co zobaczyliśmy i czego doświadczyliśmy podczas tych dni. Chcemy być Twoimi świadkami. Poślij nas. Prowadź nas, bądź zawsze z nami.
Zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Więc mamy 40 lat pielgrzymki i 18 Jasia, więc dla pielgrzymki i dla Jasia.
100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, mocy Bożej, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, mocy Bożej, niechaj żyje nam.
I myślę, że z tej pielgrzymki będzie wiele dobrych owoców. Ludzie, było widać po ich twarzach, byli bardzo skupieni, słuchali konferencji, które nawet dla mnie były w tym roku bardzo ciekawe i pouczające. Nabożeństwa, które mieliśmy wieczorem, adoracje wspólne, bardzo mnie pozytywnie zaskoczyło, jak wielu ludzi chodziło na adorację wieczorem, czyli dostrzegają ludzie coraz bardziej tę potrzebę bycia z Jezusem w Eucharystii.
Było dużo, bardzo dużo nowych osób i mimo temu każdy jakoś się dostosował, nowe rzeczy robiliśmy i to przepięknie, wszyscy wiedzieli, o co chodzi, przyszli na pielgrzymkę o jedno, żeby iść.
No i daj Boże, żeby tak było co roku i daj Boże, żeby tych owoców było z roku na rok jeszcze więcej. Także módlmy się o to, bo chyba o to najbardziej w pielgrzymce chodzi.
Wstańcie, chodźmy już czas. Wstańcie, chodźmy, nadeszła godzina. Zapalcie lampy, pora wstać. Zapalcie lampy, nie dajcie się zatrzymać. Wstańcie, chodźmy, już czas. Wstańcie, chodźmy, nadeszła godzina. Zapalcie lampy, pora wstać. Zapalcie lampy, nie dajcie się zatrzymać.